Dzień dobry, Regina Szulc-Andrzejewska, Polska Agencja Interaktywna. W tym szkoleniu pokażę, w jaki sposób zarządzać stroną goloka. I tu na wstępie widzimy panel administracyjny. Po lewej stronie jest ogólne menu, w którym będziemy działać. Zaczniemy tu od działu katalog, w którym zarządzamy produktami i kategoriami, czyli tym, na czym się opiera cały nasz sklep. Najpierw kategorie. Tutaj jak wejdziemy, mamy zdefiniowaną kategorię taką nadrzędną o nazwie oferta i po kliknięciu na nią mamy drzewo kategorii, z czego kolejne elementy tego drzewa, tutaj te, które mają lupkę po prawej stronie, dają się jeszcze dalej rozwijać. Żeby edytować taką kategorię, należy kliknąć na ten ołóweczek tu po prawej stronie i taka kategoria ma nazwę. To jest kwestia kategorii nadrzędnej, czyli właśnie tworzymy to drzewo. Tutaj jest to oferta. Dalej zdjęcie kategorii i miniatura kategorii. To są bardzo ważne elementy, ponieważ one wpływają na to, co się pojawia potem na stronie w zdjęciach. I tu jeszcze z ważnych rzeczy jest przyjazny adres URL, który domyślnie jest tworzony z tytułu. W kategoriach z kolei mamy produkty. Więc klikam tu na dział produkty. Tutaj akurat było coś wyszukiwane, więc się zapamiętało. Tu jest lista wszystkich produktów, które są w sklepie. Kliknę na pierwszy z brzegu. Wystarczy kliknąć na nazwę albo też na ten ołóweczek po prawej stronie. I tu widzimy produkt dla kadzidełek sandałowych kwadrat. Tutaj są zdjęcia. To jest taki dosyć specyficzny element z tymi zdjęciami, ponieważ aby edytować zdjęcia, nie dość, że tu możemy dodać, tu usunąć po kliknięciu, to zawsze po edycji należy kliknąć przycisk zapisz ustawienia zdjęć. Pozostałe wszystkie elementy strony, które tutaj są, wystarczy kliknąć ten niebieski przycisk zapisz na dole. Natomiast zdjęcia się nie zapiszą. Trzeba dodatkowo kliknąć ten przycisk zapisz ustawienia zdjęć po wykonaniu edycji na zdjęciach. Po prawej stronie mamy tutaj taką skróconą kartę produktu. Podajemy indeks, o ile korzystają Państwo z indeksów i to jest potrzebne jakieś takie unikalne oznaczenie produktu. Następnie ilość, cenę netto, brutto, regułę podatkową wybieramy z listy.
Tutaj mamy krótkie podsumowanie, taki krótki opis, który się pojawia na stronie, możliwość uzupełnienia dłuższego opisu, jeżeli jest taka potrzeba. Możemy też dodawać różne cechy, jeżeli Państwo mają zdefiniowane może, że jakieś nuty zapachowe, coś, po czym produkt potem można wyszukać, to przycisk dodaj cechę będzie do tego idealny. Tutaj mamy zdefiniowaną jedną cechę, właśnie zapach, i można sobie ten zapach wybrać z tej listy, bądź wpisać własną, indywidualną wartość. Jeżeli chodzi o zarządzanie cechami, to tutaj w dziale atrybutem cechy, otworzę sobie to, zakładka funkcji. Jest właśnie ten zapach zdefiniowany. Jeżeli chcemy dodać nową cechę, to przycisk dodaj nową cechę. Jak kliknę na ten zapach, to tu jest lista wartości. Oczywiście, żeby dodać, dodaj nową wartość funkcji. To są bardzo proste słowniki, więc myślę, że nie ma potrzeby prezentować, w jaki sposób to się dodaje. Co to są atrybuty? Atrybuty działają niby troszkę podobnie, natomiast one służą do wykonywania pewnych kombinacji na produktach, czyli powiedzmy w Państwa przypadku taką kombinacją byłoby, nie wiem, zrobienie powiedzmy jednego kadzidełka kwadratowego i danie mu możliwości wybrania iluś tam kombinacji zapachowych. No wiadomo, nie ma większego sensu, bo tutaj są różne zdjęcia i jednak warto, żeby te produkty pojawiły się z tymi zdjęciami właśnie pod konkretnymi nazwami, natomiast właśnie kombinacją byłaby możliwość wybrania na jednej stronie wielu różnych opcji z całym zestawem, powiedzmy, zdjęć dla tych opcji. To na przykład by się sprawdziło, nie wiem, w przypadku sprzedaży, nie wiem, rękawiczek lateksowych, które byłyby w rozmiarze S, M i L i w zależności od tego mogłyby mieć ewentualnie troszeczkę inną cenę albo taką samą i klient wtedy by wybierał, że chce kupić rozmiar S. Natomiast tu w tym przypadku, który mamy, chyba kombinacje na chwilę obecną nie będą potrzebne, niemniej gdyby co, jest taka opcja. I tu na dole po prawej stronie przypisanie do kategorii. Wybieramy z listy, może być kilka kategorii dla danego produktu i tutaj potem wybieramy, która kategoria jest kategorią główną, taką najważniejszą dla tego produktu.
Następne zakładki to są takie rozszerzone trochę parametry tego, co mamy tutaj, czyli tak, ilości. Tutaj można zarządzać dodatkowymi parametrami. Kwestia wysyłki. Jeżeli to, ile klient zamawia paczek, ma wpływ na cenę finalną wysyłki, to warto podać szerokość, wysokość, głębokość bądź wagę. Zależy, czy ta cena wysyłki zmienia się od wielkości paczki, czy od wagi. Wtedy po wpisaniu tutaj tych parametrów system automatycznie przeliczy, kiedy następuje zmiana tej ceny wysyłki. Następnie mamy wycenę. Analogicznie jak na tej karcie głównej produktu, cena netto brutto, która się przelicza w zależności od podanej reguły podatku. Jeżeli będzie wyprzedaż, to tutaj jest znaczek wyprzedaż. Zakładka SEO pod kątem wyszukiwarek, warto tutaj ją uzupełnić. Domyślnie dane zostaną ściągnięte z tych takich ogólnych opisów. I opcje tutaj z takich ważniejszych rzeczy, informacja dotycząca ewentualnie EAN-u, o ile w ogóle Państwa produkty posiadają tego typu kody. Jeżeli chodzi o samo zarządzanie produktami i kategoriami, to właściwie jest wszystko. Tu po lewej stronie mają Państwo także zakładkę z zamówieniami. To jest zakładka, w której znajdują się wszystkie zamówienia złożone w sklepie. Można je tutaj przeglądać, edytować, zmieniać ich statusy. Wszystko odbywa się właściwie analogicznie jak w przypadku edycji produktów. Wchodzimy, możemy klikać na ołóweczki w odpowiednich miejscach, dodawać komentarze, bądź możemy na przykład przekształcić konto gościa, czyli akurat mój test, w konto klienta. Wówczas taka osoba stanie się klientem. Tu mamy też informację oczywiście o płatności, przewoźnik i tutaj kliknę na koszyk, który wybierałam. W taki sposób ten koszyk wygląda. To była karta klienta, a teraz może pokażę kartę zamówienia. Po kliknięciu na lupkę. Tam kliknęłam na nazwę klienta. I tu mamy dane klienta, po prawej stronie zamówienie, produkty. Można to zamówienie edytować, dodać produkty, dodać rabat.
Tutaj są wszystkie informacje dotyczące wybranej formy płatności, ewentualnych dokumentów z możliwością wygenerowania faktury, wybór przewoźnika i jeżeli będzie zwrot produktu, to też na tej karcie będzie o tym informacja. Dobrze. Jeżeli chodzi o samo zarządzanie wizualne sklepem, to w wybranym przez Państwa szablonie odpowiada za to coś, co się nazywa door. I tutaj po lewej stronie z tymi różowymi, pięknymi kółeczkami mamy po kolei elementy dotyczące tego dora właśnie. I może tutaj tak z grubsza przeklikam, co można robić. Jeżeli chodzi o zakładkę Theme Options, to tutaj raczej proponowałabym nic nie zmieniać. To są elementy, które dotyczą całego wyglądu strony, między innymi header, footer, możliwość wyboru kolorów. No, zmiany tutaj mogłyby znacząco wpłynąć na ogólną wizualną część strony i raczej, jeżeli nie ma wyraźnej potrzeby takich zmian, to tutaj proponuję takich zmian w tym miejscu akurat nie wykonywać. Comments Manager, tu jest możliwość zarządzania komentarzami, które wystawią nam klienci. I tutaj, jeżeli się takie komentarze pojawią, to można kliknąć i zaakceptować bądź odrzucić, jeżeli to niekoniecznie będzie to, co byśmy chcieli mieć na stronie. Następnie Door Mega Menu to jest menu główne, które widzimy tutaj. Tutaj można tym menu troszeczkę zarządzać. Można zmienić kolejność na przykład tego menu przez przesunięcie i kliknięcie na przycisk Update Position. Można również zmienić na przykład etykietę. Jeżeli nie chcemy, żeby to była strona główna, to może być na przykład Home. Albo na przykład podłączyć sobie tutaj jakąś kategorię albo jakiś inny element z listy tutaj dostępnych podstron, albo jakiś link niestandardowy do dowolnej strony zamieścić tutaj w tym miejscu.
I oczywiście przycisk dodaj do menu. Ja tutaj nie będę teraz wykonywała jakichś dodatkowych ruchów, natomiast tutaj się zarządza menu. Vertical menu całkiem analogicznie, tyle że chodzi o nasze menu kupuj według kategorii. Tutaj po lewej stronie dokładnie tak samo. Jeżeli chodzi jeszcze o menu, to jest tutaj coś, co się nazywa submenu i na przykład nasze kadzidełka takie submenu mają. Jak tutaj wejdę, to jest tu podłączony widget o nazwie menu. Widgetami zarządzamy tutaj na zakładce Widgets Manager i tutaj jest taka konfiguracja. To jest menu. Jest wybrane, że ten widget ma być taką listą podkategorii z kategorii kadzidełka z limitem 6 i ma się wyświetlać kategoria. Tych widgetów tu jest kilka. Jest możliwość wyświetlenia też galerii obrazów albo dowolnego kodu, mapki. Tutaj można ewentualnie te elementy sobie zmieniać. Oczywiście warto najpierw przeczytać, co się robi, jeżeli faktycznie taka potrzeba jest, żeby to edytować. Dobrze, przejdźmy dalej. Slider Homepage, czyli slider. Tutaj dodajemy zdjęcia naszego slidera. Tu są trzy zdjęcia na chwilę obecną. Nowe dodajemy poprzez przycisk z plusikiem. Wyłączyć można, edytować bądź usunąć. I taki slajd w środku wygląda tak. Jest tu tytuł, wpisujemy tytuł. Jeżeli nigdzie nie ma kierować do konkretnej rzeczy, to taki zapis, opis, który ma się pojawić na wierzchu i opis, taki ten tytuł, który tutaj jest. O, kadzidełka, ten większy, to jest ten opis taki w środku. Link na przycisku, teraz link z przycisku, który ma prowadzić. Wszystko dokładnie tak, jak tutaj jest widoczne na slajdzie. Kolejny element to Advanced Product. To są produkty, które są widoczne tutaj w tej dolnej części. Kadzidełka sześciokątne, szlachetne i zapachowe długie. Też w tym miejscu wybieramy, jaka kategoria, możliwość wyboru wizualnie trzech filmów. Można tutaj ten wygląd troszeczkę zmienić.
Dalej zakładeczki. Tutaj też to jest kwestia tego elementu z kolei. Możliwość wyboru, tu wyróżnionych akurat nie mamy, ale za to jakieś bestsellery chyba też nie. Oferta jest i to jest właśnie tutaj wybierane możliwością wyboru nowych bestsellerów bądź wyróżnionych. Jeżeli Państwo na razie jeszcze nie mają, wiadomo, produktów wyróżnionych, a nowe już chyba nie są nowe, bo one mają jakieś tam ustawienie ilościowe dni, no to wtedy można to w tym miejscu wyłączyć i zapisać, żeby nie pojawiała się pusta zakładka. Dalej Tabs Sidebar to był. Nie, Tabs Sidebar to jest chyba kolejny element. Tego nie mamy. Chyba jest. Nie, tego elementu, tego co kojarzę, nie wyświetlamy na stronie. Następnie Related Products to jest produkt pod listą, nawet nie pod listą, pod produktem element. Czyli wybieramy, czy produkty z tej samej kategorii, ile ma się pojawiać i czy z tej samej marki, czy ma się samo przewijać. Następnie Daily Deals, czyli to, co się pojawia tutaj po lewej stronie. W tym miejscu wybieramy, jakie produkty. Jeżeli wybierzemy data, to automatycznie z produktów będzie się wybierało to, co jest promocją, jakąś tam okazją. Ile ma się wyświetlać produktów, jeżeli warunki bycia promocją spełnia tylko jeden, to i tak się wyświetli jeden, niezależnie od tego, co wpiszemy w tym miejscu. Dalej lista kategorii, to jest ten element w tym miejscu. I tu wybieramy, które kategorie mają się wyświetlać. 5 elementów, możliwość zmiany tytułu również w tym miejscu. Wideo Products nie używamy, więc tu nawet nie pokazuję. View Products również nie używamy, Block Tags także nie. Comparison to są ustawienia porównywarki. I Content Blocks HTML to jest zarządzanie elementami takimi jak banery, natomiast to wszystko jest w czystym HTML-u i tutaj proponowałabym jednak nic nie zmieniać, żeby nie popsuć. Po lewej stronie tutaj mamy jeszcze elementy dotyczące bloga, którego tutaj nie mamy i nie korzystamy, więc tu nie ma potrzeby zarządzania, i galerii, która też na stronie nie została uwzględniona, więc tutaj nie ma potrzeby tego ruszać. Co dalej? Po lewej stronie tutaj mamy jeszcze dwie w sumie takie bardzo ważne rzeczy, czyli kwestię wysyłki, możliwością podglądu przewoźników, a także zmiany cen. I tutaj wejdę w DPD, powiedzmy. Mamy DPD, to jest taki dodatkowy opis, który się pojawia i następnie tutaj mamy możliwość wpisania ceny. Nie wiem, czemu jest 5 zł, pewnie by trzeba było to zmienić na rzeczywistą kwotę, którą Państwo za tą przesyłkę ponoszą. A, tu jest też możliwość właśnie, czy mają zostać dodane koszty obsługi. One są definiowane tutaj w dziale wysyłka, preferencje. No to za chwilkę pokażę. To jest podatek. Tutaj właśnie dla strefy Europe podajemy cenę, chyba że jeszcze na jakiś rynek Państwo tu sprzedają produkty, to wtedy też cenę należy podać przy konkretnej strefie. Następnie przechodzimy, jeżeli, tak jak już wspominałam wcześniej przy produkcie, cena przewoźnika jest zależna od wielkości bądź wagi paczki, to w tym miejscu to definiujemy, żeby wiedzieć, do jakich rozmiarów dany przewoźnik jest w stanie paczkę przewieźć. I tutaj takie podsumowanie, oczywiście wybieramy, że włączony, jeżeli chcemy to zapisać i widzieć na stronie, no i przycisk zakończ na koniec. I tak jak wspominałam, te dodatkowe koszty wysyłki, tutaj w preferencjach, dodatkowe koszty pakowania tu są wpisane, ja je wyłączę, bo one nie są nam do niczego potrzebne. I ewentualnie, jeżeli jest na przykład darmowa dostawa, to od jakiej kwoty bądź jakiej wagi obowiązuje, jaki jest domyślny przewoźnik, czyli przy składaniu zamówienia, który będzie tutaj domyślnie wybierany, i rodzaje sortowania dostawy.
Następnie płatność. Oczywiście tutaj wszystko jest zdefiniowane, natomiast tutaj mamy płatności przy odbiorze i elektroniczne. Pojawią się też przelewy 24, ale tu czekamy na to potwierdzenie konta i wówczas ten moduł się pojawi. Jeżeli chodzi o płatności elektroniczne, czyli wiadomo, przelew bankowy, to tutaj jest taka konfiguracja, gdzie można podać dane właściciela konta, szczegóły konta i adres banku, czyli te rzeczy, które się klientowi w tym momencie po zamówieniu pojawią na stronie. Jeżeli chodzi o samą obsługę strony, to właściwie jest wszystko. Jeżeli Państwo dokonają tutaj zmian w tych elementach i zdarzy się tak, że na stronie ich nie będzie widać, to w przypadku tego szablonu są dwie ścieżki takiego odświeżenia strony, wyczyszczenia pamięci podręcznej. Jedna to jest tutaj w tym Door Theme Options, to właśnie taka wynikająca bezpośrednio z szablonu. Po rozwinięciu tutaj działu Door Cache w Advanced klikamy na Clear Door Caches, tą dyskietkę. Chwilkę czekamy, jak to potrwa. Druga opcja to jest taka ogólna opcja dostępna w PrestaShopie. Tutaj coś włączyłam niepotrzebnie moduły. Klikamy tu na Konfiguruj zaawansowane, dział wydajność i w tym miejscu przycisk Wyczyść pamięć podręczną. To chwileczkę trwa, bo ta pamięć podręczna zazwyczaj robi się dość duża. Niemniej po zakończeniu tej operacji wyświetli się zielony komunikat i wtedy już na pewno na stronie wszystkie wprowadzone zmiany będą widoczne. Jeżeli chodzi o samą obsługę strony, zamówień i produktów, to myślę, że Państwo sobie poradzą. System jest dość intuicyjny. Gdyby pojawiły się jeszcze jakieś niejasności, to oczywiście prosimy o kontakt. Ja ze swojej strony dziękuję za uwagę.